Urządzenie pozwala na swobodną modyfikację i monitorowanie wszystkich najważniejszych parametrów procesu. Dzięki intuicyjnemu, dotykowemu panelowi operatorskiemu możesz wpływać na czas procesu, temperaturę cieczy i powietrza, a także na inne parametry procesowe. Panel operatorski jest dostępny w wielu wersjach językowych. Straty ciepła w maszynie zostały zredukowane do minimum dzięki zastosowaniu termoizolacji wanien i komory roboczej. Mniejsze straty ciepła przekładają się również na mniejsze zużycie energii elektrycznej. Koszty eksploatacji urządzenia zostały znacznie zredukowane dzięki zastosowaniu wysokowydajnego układu odolejania. Ciecz robocza dłużej pozostaje czysta i jest rzadziej wymieniana, co przekłada się na mniejszą ilość przestojów w produkcji. Dzięki zastosowaniu efektywnego systemu suszenia konwekcyjnego, urządzenie NOYEN Smart T L pozwala na przeprowadzenie pełnego procesu. Z urządzenia wychodzą detale czyste i suche, gotowe do dalszych procesów produkcyjnych. Urządzenie zostało zaprojektowane z myślą o wygodzie użytkownika. Części maszyny są łatwo dostępne, dzięki czemu zarówno codzienna obsługa, jak i serwisowanie maszyny mogą przebiegać sprawnie.